Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mateo i zapraszam was na kolejny odcinek serii Zagrajmy w The Simpsons Hit and Run. Dobra, idziemy do profesorka.
Here's your last doodad. So can I see the Truckosaurus thing?
Yes, is a word I would love to be able to say.
Okej.
Unfortunately, there are too many people using cell phones, and the interference would then cause the monster to malfunction and kill many people. And my insurance is already sky high with the premiums and the schmemiums.
Okay, this will all the cell phone users cars before the time runs out. Czyli znowuż mamy rozwalić jakichś tam użytkowników. Właściwie to jakieś samochody z jakimiś telefonami, zanim czas się skończy. Kurczę, spójrzcie, takie gry mogą być ciekawe.
No problemo.
O, jesteśmy w naszej rakiecie. I mamy rozwalić ten samochód.
My butt hurts.
Wow, ale ta rakieta zapieprza.
My butt hurts.
Aj, tylko się z nim macnąłem. Teraz, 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 teraz.
What the heck were you thinking?
Wow. To było jebnięcie teraz. I pę. Sam się uderzył. I pę. Pę. Kurna, nie udało się. A to jest tylko czas na rozwalenie jednego czy kilku? Mam taki problem i nie wiem. No muszę go rozwalić. No! No!
That was totally awesome.
Teraz tylko go raz uderzyć, bo już widać, że dymi.
Eat asphalt, asphalt eaters.
A i tak jakoś w miarę jedzie. Task complete. Destroy the cell phone user's car. To jest kolejny.
Take that!
Zderzenie czołowe. Zaraz ja się rozwalę. <laughs> Muszę uważać albo jakiś klucz znaleźć. Tam jest klucz.
Eat asphalt, asphalt eaters.
Ale kurde, to bym musiał tam jakoś wjechać, a nie mam jak.
Yeah! Woo, nice one. Time to lay some rubber down.
Ojejku. On zaraz jebnie, ten mój. Przydałaby się wymiana albo chociaż naprawienie go. Bo damage już jest dosyć duży.
Jump to light speed.
Damage. No, aj, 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 dobra, to jest klucz.
I don't remember these being here before.
Nice.
Whoa, wicked.
Jeszcze? No, niepotrzebnie się teraz zderzyłem. Barierki.
Ale teraz ładnie by było, jakbym go tam wpieprzył. Dobra. A co jest? On jest jakiś wytrzymalszy, czy co?
Oh, this is too cool for school.
Tak na to by wyglądało, że ten jest wytrzymały strasznie.
Go.
O, dobra, udało się. To jest chyba ostatnia misja Bartem. Aj. Dobra, to kolejną czołówkę załapał.
Eat my dust, dust eaters.
W sumie myślałem, że poprzednia misja to już jest koniec misji z Bart. Patrzcie, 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 uda się, uda się. Spowolnił. No. Dobra. Sobie trochę ała zrobił.
It's time for some road rage, Bart Simpson style.
Dobra, już dymi, świetnie, jest coraz lepiej. Teraz nam się nie udało, ale tu i tak. No dym leci jak z komina. Chyba jest waperem. Dobra, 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 jeszcze parę... I pył! Tu teraz, teraz, teraz tu się walnij. Dobra. Właściwie poziom zniszczenia jest taki jak mój. Jedno dotknięcie.
Ow, my coccyx.
Tam się i tak z taksówkarzem zderzył i co?
Oh, this is too cool for school.
Nie wybuchł jeszcze? Dobra, teraz go złapię.
Oh, awesome, man.
No.
That was the best ride ever. Oh, man, this sucks.
I mój i jego się <laughs> uszkodził. Okej, potrzebuję czegoś z samochodu, bo tutaj nie ma żadnej budki telefonicznej, tak myślę. Ale mamy pieniążki, monety.
If I didn't play so many video games, I'd be in better shape.
Właśnie, bym musiał iść coś sobie kupić za nie. Jest tu mapa? Nie wiem.
Eat my dust, dust eaters.
Że ktoś nas teraz podwiezie.
Bingo!
Stadium. Jak ładnie.
Whoa!
A ja bo mam czas! Shit, to ja się tak bawię. Dobra, szybciej. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jesteśmy. Profesorze Frink.
Oh, that was the coolest.
Witam pana.
Well done, my little sociopath. <laughs>
I like to smash.
Now there is no chance my Truckosaurus will go on a killing rampage with the screaming and the sadness and the hosing of blood off the robot.
Socjopato.
<laughs>
Mission complete. Cutscenka.
Wow, Truckosaurus is some kind of truck slash dinosaur. I never would have guessed.
Uh-oh.
Właśnie co ciekawe, tak wygląda właśnie przód amerykańskiej ciężarówki. Styl amerykańskiej ciężarówki jest zupełnie inny od amerykańskiego, jak spojrzycie. Amerykański jest w zupełności płaski, ten tak leci na bok. Nie wiem, jak to nazwać.
Yes! Everybody do the Bartman!
Także na stadionie... Co? Kosmici go porywają, o nie! Oj, oj, oj. I co teraz? Jakiś loading? Nie, level complete. Czy udało się? Nie jakoś specjalnie to ukończyliśmy, tak. Zapisać grę, pyk. Pyk. Jeszcze sobie zrobimy misję. Kolejne i kolejne. Trochę więcej czasu mam teraz. Nie, nie, ale jeszcze samo nagrywanie jest w porządku, nie? Ale cholera, montaż tego. Z tym jest już więcej pieprzenia. O, Bart jest poszukiwany. Family please to light. Give back our boy. <laughs> Okej. Co teraz? Enter the Android's Dungeon, talk to... Chyba do tego Fatboya, w sensie Gaja. Tego grubasa. No, to ten nerd. O, kupmy sobie ubranko dla Lisy jakieś. Lisa cool. Taka hipiska Florida. <laughs> To jest jakiś styl hokejowy. No, wczytaj się. Nie, to jest słabe. Wiecie co? Zastanawiam się pomiędzy tymi dwoma. No. Chyba wezmę ten. Patrzcie, jak ona wygląda.
I need to find my stupid brother. Have you seen him?
Yes, can't talk now. I must get the last copy of the new Itchy and Scratchy Adventures comic.
Przecież został porwany, to jak on mógł go widzieć?
It's the controversial issue in which they finally kiss. Assist me, and I will aid you with your dilemma.
A, chyba że coś wie. Może jacyś kosmici, kurna, z kosmosu. Z jakiegoś komiksu w sensie. No, z kosmosu to wiadomo. I ten gruby nerd nam wszystko ładnie wytłumaczy. Jakiego okupu mogą żądać kosmici i tak dalej. Znaczy tak, Nerd Race, Queen the nerd to the Itchy and Scratchy store, get the comic back before time runs.
The time for action is now.
A, czyli mamy go gdzieś zawieźć. Zawieźć, tfu, wyścigać się.
Engage!
What a letdown.
Jak ja nie lubię wyścigów, bo te wyścigi są coraz to trudniejsze.
I spilled my squishy.
No właśnie.
Oh no!
Ojej.
Well, that just got a little more rare.
Nie wiem, zaraz zrobię restart mission.
I think you could have avoided that.
Dobra, tu go wzięliśmy.
Sweet forward momentum. I never underachieve at anything.
Jezu, dobra, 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 dobra.
I need full impulse power.
Skrótem, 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 skrótem. Gdzie mam jechać? A, goddammit, tutaj.
Really must learn how to drive.
Jeszcze raz restart mission. Trochę się popieprzyło. Mamy teraz inne miejsce w Springfield. Takie inne lokacje. Każdą postacią chyba są inne. W ogóle dziadkiem będziemy grać? Nawet nie wiem. Jeszcze merch nam zostało do grania. No,
Let's just do this thing.
Dobra, i na pełnej piździe ruszamy. No nie! Głupi van. Tam były schody na dół, mogłem z nich skorzystać, ale tego nie zrobiłem.
I spilled my squishy.
You better run.
I think you could have avoided that.
Dobra.
<laughs> Time to move.
Lecimy! A jeny. Dobra, zjedź tędy, ja se pojadę tędy i szefa.
Hull breach!
I hope I can bump this out.
Fuck! Widzieliście to? Dobra.
I'm not going to dignify that with a comment.
Mogę tak zrobić, czy co się stanie?
I blame no one.
Dobrze!
Really must learn how to drive.
Heh! I udało się. Jakiś głupi komiks dla pedałów mamy skoczyć.
I spilled my squishy.
Now can you tell me if you see my pointy-headed nuisance?
Silence. I must get this comic into a Mylar bag before it deteriorates into near mint condition, heaven forfend.
Co? Never mind, nie czaję. Po prostu mamy szybko uciec do siebie. Coś tam, coś tam. Nie wiem, może nas okradną.
Who are these people? Oh no!
I psiarskie nas gonią.
Speed.
Where are they coming from?
Dobra, policyjne pały już się odwaliły.
Engage.
I go, girl.
Także tutaj już easy. Okej.
Oh, the guilt.
I think you could have avoided that.
W sumie mogliśmy tamtym skrótem pojechać, ale kij.
Worst video game ever. We don't have deflector shields, you know.
No Jezu, tego auto taki shit jest.
I need speed, more
Jo, ty i tak nie prowadzisz, Lisa. Tylko auta. Dobra, jesteśmy na miejscu.
Now to get this inky treasure into its Mylar sanctuary.
What about Bart? I asked you, have you seen him?
I think I saw him at the Noiseland Arcade. Ugh, video games. What a waste of money.
Gdzieś tam miejscu go widział.
Now to go online and bid $1,000 for itchy and scratchy corncob holders.
Radioactive Man. A, widzicie, macie parodię po lewej stronie.
Terrific, terrific expense.
Mission complete! O, i tu jest autko Lisy. O właśnie, Noiseland Arcadia.
You have a gift for speed.
Co za Milhouse coś od nas chce?
That scared me!
Jedyne co mogę mu zrobić, to kopa zasadzić.
There's enough Milhouse for...
Dobra, pogadajmy z nim.
Milhouse, has Bart been here?
I haven't seen him. Hey, can I buy you a frozen yogurt? I'll throw in 2 dry toppings or 1 wet topping.
Bart's disappeared. You have to help me find him.
Well, he might be at Wally Weasel's. He likes the smell of the ball cage.
Okej, follow Milhouse, gdzie jest? Find Bart, don't let time run out. Czyli znowuż coś na czas. Okej.
Lisa Simpson at your service. Time for more gameplay.
Też tak trochę słabo zaparkowałem. Ajajajajajajaj. Poczekajcie, nie jeszcze. Oj, oj, oj. Chcę uszkodzić.
I'm ambulatory again.
A tu o co chodzi? Też jest jakaś... Aha. Cukierki. W sensie bardziej piłeczki, szczury. No mamy za to pieniążki chociaż.
I'm on a mission.
Świetnie. Okej, tu jest jakiś dyspenser jeszcze. Bez koła.
Oh, come on!
To jest fajne, bo jak samochodem to wjedziemy, to automatycznie do nas przychodzą te monety.
I need speed! More speed! Mmm, smell that fresh air.
Spokojnie, Milhouse, nie musisz do mnie przychodzić.
Milhouse? What are you doing here?
Lisa, what a coincidence! Hey, is that a new dress?
No, I've been wearing this dress for years. Now where's Bart?
<sighs> I think he's at the Planet Hype.
No nie wiem, czy zawsze honorować. Okej. No szybciej! O. Moje uszy! Ale tak jest dobrze. Przynajmniej wiedzą, że nadchodzę.
Okej. Nie wiem, czy tak mogę zrobić. Ja mogę.
I won't question the value of this activity.
Teraz tu.
I'm scared and disoriented.
Task complete. Wiem, że tutaj z tą arcade, z tym miejscem mogą być małe problemy. Nie wiem, tam jakiś wyścig był czy coś takiego?
Oh, hi, Lisa. <laughs> Fancy meeting you here.
Stop following me!
I heard Bart might be out by the Springfield sign. Perhaps you'd like to share some chewing gum.
Znowuż mamy wsiąść. Do kolejnej lokacji, Springfield Sign. Side. Side. O matko i policja.
This is a really bad day.
No to jest, wiecie, taka już parodia Hollywoodu. Ten napis, no ale to ciężko się domyśleć chyba nie jest. Dobra, ta policja tylko mnie przyspiesza, żebym szybciej robił. Kurczę, wiecie, że za rozjeżdżanie ludzi również zwiększa się to ryzyko policyjne? No fuck, tutaj. Dobra, dobra, tylko bez mandatu. Tutaj. O matko ty. No spierdalaj. Nie no, nie zdążymy. Chociaż może. Uff, udało się. Talk to Milhouse.
Hi, Lisa. My, your hair looks pointy today.
Milhouse, have you seen Bart or not?
So, Lisa, do you have a date for the harvest dance?
Milhouse to widzę zauroczony jest w Lisie.
This is not a good time.
It's never a good time! <laughs>
Bart always hung out at the Quickie Mart. Maybe Apu has seen him. Oh, yeah, I got my mojo working now.
Mission complete! Gdzie teraz? Mamy się udać. No, wczytaj się misją. Aha. Drive to the Krusty. Dobra, mamy iść do Krusty'ego po prostu.
Ow, my hair!
No fuck. Spokojna, przyjemna muzyczka.
Układ muzyczny Simpsonów. Zawsze spoko. O, coś tam mamy. Wygląda to interesująco. Tyle, żeby się, wiecie, nie spieprzyć. Czekajcie, muszę zmienić kamerę, właśnie. Okej, tu jest. Okej. Jakaś karta. A, jeszcze tu mamy pana inwigilatora. Tu wejść możemy i co tu jest? Baskola. I ta brzydka pszczółka.
Phew, I should have paid more attention in the gym.
Tak działa kapitalizm. Ale... No kurczę, to jest jakiś pojazd. A i to... Jeszcze czasem mój w dodatku? Fuck, nie to miałem klikać co miałem. Jo, już dobra, nie chcę mi się iść po tą kartę. A to można było coś kupić. Śmiesznie wygląda trochę Liza. No.
I've gotta go.
Dobra, udało się. Gdzie jest sprzedawca?
What a perfect day.
Co masz na sprzedaż? Nie to.
Otto, I know I'm a little young to be asking this,
Look, I don't have any special brownies left. I ate them all.
but do you think I can use your school bus?
<laughs> All right, cool. Meet my price and she's all yours, little lady.
Okej. Okay. School bus. Tylko on, no kupimy. Może być potrzebny. Ale przy okazji... Dobra, interakcja. Interakcja była. Jeszcze musimy skrzynię rozwalić z kolą.
Wow.
Monety zebrane.
I need to work on my cardio.
Tutaj coś jeszcze jest. Camp Bart. <laughs> To bardziej Bart powinien to wywiesić. Dobra, pojedźmy sobie autobusem szkolnym w takim razie.
No jedzie się nim całkiem przyjemnie. Zobaczymy, jak na zakręcie, a jak kurczę, prawie że każdym pojazdem. Chociaż sterowanie nim naprawdę jest spoko. Dobra, jesteśmy już. Pogadajmy z Hindusem.
Oh, this is terrible. A very bad man is delivering roadkill to all the Krusty Burgers, which are cheaper than my Quickie Dogs.
Help Apu the Meat Eaters. No nic, na tym sobie zakończymy już nasz odcinek. Misję tę zrobimy już w następnym odcinku, więc ja będę się z wami żegnać i cześć. Do następnego razu.